Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry P U B G Mobile na moim kanale. Dzisiaj ludzie, dla odmiany zagramy sobie na kamerze e, T P P solo na duoski. Zagramy solo na duoski na mapie Vikendi. Żeby zagrać solo na duo, wystarczy, że e, odznaczycie tą opcję. Często pytacie mnie właśnie, jak ja to robię, więc wystarczy, że odna- odznaczycie tą opcję i macie możliwość gry. Okej, jeżeli wam się oczywiście ludzie materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, aby być na bieżąco, jak i również możecie zobaczyć, e, możecie napisać w komentarzach, jaki byście chcieli zobaczyć challenge, czy tego typu rzecz. Dobra, mecz nam startuje za piętnaście sekund. Jezu, jak ta gra lagu-, laguje na starcie, coś się ładowało, jeszcze dzisiaj nie grałem w tego P U B G, e, więc wszystko musiało się od nowa załadować. No i lecimy ludzie powoli, lecimy z tym koksem. Leci nasz samolot, mamy tutaj jakieś aury takie, mega fajne, zorza polarna to jest, mega fajnie wygląda. E, jeszcze na zorzy polarnej na vikendi nie grałem, więc teraz mam okazję pierwszy raz zagrać. E, samolot nam leci, dobra, wyskakujemy i suniemy na te domki na willę. Zobaczymy, co tam e, ciekawego nas czeka, czy będą przeciwnicy, czy będzie się z kim strzelać. E, jak ta gierka się ułoży. Ostatnio pamiętam, że na tym vikendi troszkę sobie poklikaliśmy. E, jak grałem jeszcze na tej mapie, e, grałem na komputerze na vikendi, to najlepiej nam nie poszło. E, a zobaczymy, jak będzie teraz tutaj na mobilce. Tutaj towar jeszcze jest, może na tego towara zetniemy. W sumie można tutaj, tutaj ściąć, a później e, zrotować zawsze to bliżej samolotu, może będzie więcej mm, przeciwników e, i będziemy sobie mogli e, więcej pofragować. Dobra, ten lot jest taki nasz średni trochę, żeby do domków dolecieć. Dawaj mordo. Dawaj mordo na te domki, mordo! Ląduj, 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 ląduj. E, ścinaj, lądu, lądu, lądu. Przeciwników nie widzę. Chyba jestem sam, teoretycznie jestem sam, ale zaraz pewnie przeciwnicy nasi się pojawią. Dobra, e, to nam się wszystko ładuje, to nam się wszystko ładuje. Troszeczkę tą grę muszę e, podgłośnić, bo ona jest chyba za cicho, bo jej w ogóle nie słyszę. E, i nie wiem, czy tylko ja mam to tak cicho, czy wy też to tak cicho będziecie słyszeć, dlatego to podgłaśniamy. Mamy, e, co my mamy tutaj? Mamy M siedem sześć dwa, no i mamy również e, Thompsona, Tomigana. Dobra, dziewięćdziesięciu pięciu przeciwników, pięciu już poległo e, w tym boju i zobaczymy. Ludzie, gdzie są przeciwnicy? Już bym chciał się pofragować. Red Dota biorę, bo Red Dot lepiej mi siedzi niż ta dwójka. Jeszcze na tym, na berylu, berylu mieć dwójkę to jest tragedia, to jest beryl, zapomniałem nazwy. E, dobra, idziemy. O! Gdzieś niedaleko się prują. Coś słyszałem, ale nie widzę. Gdzie ten gość tak montuje? Tutaj jest za ścianą, patrzcie. Granatów nie mam, wyskakujemy na górę, on za tymi drzwiami kampi. Dobra, jeden leży, nie wiem, czy teraz granie jest za głośno. Ale ludzie, takie fragi to trzeba... Trzeba, wiecie, z petardą, nie? Zdobywać. Bierzemy z niego rzeczy. My nic nie mamy, nie mamy ani kasku, nie mamy zbrojki. Zbrojkę mamy, ale obitą mega. Tutaj na górze drugi gość powinien być. Dobra, jest kask jedynka, zbroja nowa. Jakieś bandażyki podnosimy.
No słyszę kolesia. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Tam pobiegł. Dobra, leży. Ale tego beryla rzuca tutaj, to jest masakra. E, fragi trzeba dobijać, żeby nam goście nie, nie pokradli tego. Idziemy tutaj do ziomeczka. F K, i co ty miałeś ciekawego? Nic ciekawego nie miałeś, ale jakąś amunicję sobie e, chętnie od ciebie przyjmę. Dobra. Gdzie są kolejni? Gdzie są kolejni, moi drodzy? Mamy dwa fragi już na starcie. Strefa, strefa jest nad Cement Factory. E, to w tamtym kierunku musimy się udać. Dobra ludzie, ja sobie tak tutaj e, poza nagraniem troszkę podbiegłem do tego miejscówki, do miejscówki ze strefy, e, ze strefą i się ludzie tam strasznie naparzają, więc trzeba tam podejść i to zmontować. E, podjedziemy sobie tam tą daczką i nią będziemy e, czyścić, więc tak, pyk, drive, ale ta, ta zorza polarna ładnie wygląda tutaj, to jest coś pięknego. E, pyk, drive i ludzie, ciśniemy prosto na ten zamek. Tutaj powinno być dużo przeciwników. E, i tutaj powinniśmy sobie poklikać. Więc dawaj tą daszką, szybki zajazd, szybki podjazd. Gdzie tutaj się wchodzi, żeby dobrze też, e, wiecie, o, dobra. Wychodzimy z tego. Dobrze podjechać, dobra, już widzę przeciwników. Ale tu będzie młyn. Tam ktoś padł na górce. Tutaj ktoś wychylał delikatnie, dobra, podchodzimy. Słyszę tutaj dużo gości, ale nie wiem, gdzie oni są. Tutaj jest jeden. Dobra, zmontowany. Gdzie jest jego ziomek? Gdzie jest jego ziomek? Tutaj słyszę kogoś. Leży drugi. Dobra, dwóch wariatów mamy załatwionych. O! Ej, gość jakieś lagi miał, widzieliście? On mnie strzelał, jak już byłem za budynkiem. Ale widzę go, widzę go. I go zaraz sobie zmontujemy. Patrzcie, jak się czai wariat, patrzcie. Dobra, wychylamy. Dawaj go! Ani raz go nie trafiłem, raz tylko de- delikatnie tak naprawdę. To tak jakbym go w ogóle nie trafił. On się chyba tam leczy, dobra. Więc teraz podnosimy sobie flash hidera, może mniej będzie rzucało. Chociaż mam flash hidera. Dobra, dalej goś do mnie wychylał, ale nie udało mu się. Już teraz mu się nie udało, fragi dobite. To byli prawdziwi gracze. To nie były, to, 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 to nie są boty, to byli prawdziwi gracze, dlatego że e, widzę to po tym, że, że ładnie gość wychylał. To nie było takie bezsensowne, wiecie, zagranie, tylko e, gość tutaj ładnie skillowo e, wyhaczał mnie. Dobra, to mogę wyrzucić to też. Jakaś daczka pojechała drogą. O, może tutaj podjedzie, a jak podjedzie, to ludzie będzie dalej akcja. Dawać, dawać, dawać go. Tam chyba pojechała. Tak. Full auto przeciągnięte, ale nic z tego, nic z tego. Gdzieś ta daczka nam uciekła. Ej, no to połamaliśmy tutaj czterech gości chyba, tak?
Ktoś jeszcze może będzie. O, daczka zawraca. Gdzieś tą daczkę słyszę pod nami. I to nie jest ta. Gdzieś tam jeździ. Pojechała na górę, ty! Są prawdziwi gracze. Co oni robią tutaj? Dobra, podjeżdżamy ich, podjeżdżamy ich, patrzcie. Pełna petarda i ogień z nimi. Leży gość! Przekombinowałeś, kolego, przekombinowałeś. Ty, następni napaszają. Ej, no tym P U B G mobilnym jest taki młyn, że to jest masakra. W komputerowym takiego nie ma, nie? Tutaj się cały czas coś dzieje, cały czas ktoś strzela. Cały czas się montują wszyscy po kolei. Dobra, schodzimy na dół. Tutaj nie widzę, tutaj też nie widzę. <gasps> Ale dostał w locie, widzieliście to? Już myślałem, że ten gość mnie zmontuje, tak do niego się wystawiłem. Ale udało się, dobra. Więc spadamy stąd. On sobie tam kogoś zmontował. E, jedziemy na cementownię. No na fabry-, fabryce cementu e, może być też młyn, bo jak tutaj już jest taki duży młyn, czterdzieści dwie osoby zostało, siedem fragów mamy na koncie. E, i tu jest taki mega młyn, to zobaczymy, jaki tam będzie, nie? Jak to jest środek strefy. Jakieś samochody tam jechały na tą cementownię. Więc jedziemy, jedziemy tutaj na pełnym speedzie. Podjeżdżaj, podjeżdżaj tą daczką przez te krzaki. I w ogóle jakaś taka ciemna pogoda jest, nie? Na tej zimowej mapie. Jakiś evencik mamy chyba. Dobra, jesteśmy tutaj. Ale wyskoczył, dobra. Daczka się zepsuła. I teraz będzie jazda. Teraz będzie jazda tutaj pełna. Tylko namierzymy jakichś ziomeczków. Broń chowamy. Często piszecie mi, czego nie podnosisz kara, czego nie podnosisz lunety osiem, czego nie podnosisz czegoś tam. Ja tego ludzi nie podnoszę, bo mi się lepiej gra z takim ekwipunkiem, jaki aktualnie mam na sobie. I nie wiem, nie są to dla mnie lepsze rzeczy, e, bo ja wolę się strzelać na automatach i też na blisko. Ja gdzieś snajperek średnio w tej gierce e, toleruję, jakby się, średnio lubię snajperki. Wolę sobie poklikać właśnie e, tymi automatami, nie? Bo lepiej to wchodzi, lepiej to naprawdę wchodzi i te fragi są ładniejsze i dużo fajniej mi się tym e, gra. Dobra, jesteśmy tutaj na tej cementowni. No, miało tutaj być dużo fragów, miało tutaj być dużo przeciwników, ale, ale na razie nikogo nie widzę. Na razie mamy tutaj mega spokój, patrzcie. Jeszcze się chyba nie zres-, zrespili e, zawodnicy. Jeszcze dołączają na serwer.
W tym lobby. Eee, no nic, no, no szukamy, szukamy dalej, nie ma co tutaj zamulać. Eee, na cementowni niczego ciekawego nie znalazłem, żadnych przeciwników też nie widać. Eee, dlatego teraz zawinąłem sobie tego łaza po drodze i nim podjedziemy w kierunku zamku dalej. Tam na zamku coś się działo, nie? Ktoś jakimś samochodem jeździł, eee, ktoś tam coś podjeżdżał, coś tam ktoś kombinował. A tutaj była mega cisza, więc już podjeżdżamy sobie tutaj delikatnie i patrzcie. Eee, czy będzie młyn? Fajnie by było kogoś zmontować. Ale patrzcie, też jest cisza, też jest cisza. Gdzie są ci przeciwnicy? O, coś słyszę. Tam są jakieś strzały na plecach. Dobra, szukamy przeciwnika. Tutaj czysto. Gdzie on strzelał? Gdzie on strzelał? Gdzieś z tych zamków, ale... Ale, ale, ale gdzie on może być? Trzeba było zostać na tym zamku, bo widzę, że tutaj to... To młyn jest w porównaniu do tej cementowni. Nie wiem, gdzie ten koleś jest. Strzelmy też sobie, tak wiecie, dla, dla bejtu. Gość nas może usłyszy i podjedzie, nie? O, tam coś jest na daleko. Ta biegnie koleś, patrzcie. Wy go pewnie nie widzicie, ja go ledwo co widzę. Ale próbuję montować. Jest ósmy frag! Ale to było ludzie na piksel, to było na piksel wyciągane yy, i na milimetry, nie? Że go w ogóle nie było widać, to było takie na ślepo strzały, które yy, wchodziły akurat. Dobra, idźmy na górę. Szybkie parkury. Wracamy do tej miejscówki, w której byliśmy. Jak to fajnie wygląda bez kitu. Ten cały zamek, kozackie to jest. O! Widzę strzały na radarze. W ogóle zauważyłem, ludzie, że... O! E, szybciej widać strzały na, na radarze, niż ci goście się pojawiają. Są jakieś takie małe desynki. Dobra, pyk. Bloodline leży. E, Scope cztery. Scope cztery na beryla mi się założy. Nie, nie mam nigdzie. W ekwipunku, dobra, to może być. Tam ktoś montuje. Na dole, tylko gdzie on jest? Za strefą jeszcze się chyba strzelają, nie? Bo gościa w ogóle nie widzę, a strzały jakieś mamy. Dobra, podjazd, podjazd! C M ki zmontował przed chwilą typek. Dobra, podchodzimy. Tutaj powinien być. On w ogóle w wodzie jest. Patrzcie, tutaj na brzegu mamy skrzynkę. Mam na ideę jakieś? Spróbuję granata tam rzucić, tylko nie wiem, czy nie mam, nie mam. Dobra, dojazd, dojazd typa.
Tutaj, pyk. A, wiedziałem, że gdzieś typ tutaj jest. Więc leży, zmontowany. Eee, biegniemy dalej, biegniemy dalej. To jest, tutaj sobie wszystko przelucił. Patrzcie, jak długo grał w ogóle za zonką, nie? Teraz, żebyśmy my z tej strefy uciekli, bo ta strefa już trochę bije. Eee, a też kawałek mamy do kolejnej strefy. Bardziej będę właśnie celował w to, żeby ubiec, uciec do brzegu e, i tym mostem sobie śmignąć, bo jak ja mam tutaj naginać z buta, e, czy płynąć w pław, to ta strefa mnie koniec końców zmontuje. A kawałek jeszcze mamy. Cofniemy się do naszego ułaza, nie ma sensu e, biec ty tyle z buta, żeby przez te wszystkie, wiecie, mosty e, przebiegać, kombinować. Weźmiemy sobie tego ułaza i nim na szybkości śmigniemy w kierunku strefy, e, żeby nie tracić czasu, żeby nie tracić życia. Więc palimy nitro, jazda do przodu, jazda ludzie, ile fabryka dała. E, strzałów żadnych nie słychać. Kolejna strefa jest, no dalej na tej cementowni to jest pokazane, więc musimy czekać chwilkę, aż się ułoży. E, tutaj sobie to przewinę, przestawię, przesunę. Dobra, gdzie jest kolejna strefa? Dajcie mi szybko kolejną strefę, podjeżdżamy pod sam środek. Energetyka po drodze jeszcze wypijemy. E, za cementownią, więc tam sobie podjadę. I tam powinni być przeciwnicy. jedenaście fragów jeszcze mamy do zdobycia. Eee, zostało dziesięć, dziesięć fragów mamy, więc tą dwudziestka jest możliwa do dobicia. Eee, ale łatwe to może nie być, bo też między sobą się mogą wy-, wyprać tutaj wszyscy. O, już właśnie jeden padł. Już jest dziesięciu, gość się utopił w ogóle w strefie, zginął. Eee, albo coś w tym stylu. Dobra, podjeżdżamy na tą cementownię. I patrzymy na radar, czy nie ma jakichś fragów, czy nie ma jakichś mm, strzałów, czy nie ma jakichś znaków. E, jak zobaczymy jakieś znaki, no to wtedy będziemy bić ludzie, będziemy brać tutaj, ile fabryka dała. E, tutaj czyścioch, tutaj czyścioch, tutaj czyścioch, ten tra- traktorek w ogóle światłami mi jakimś mrugnął, nie? E, jak podjechaliśmy obok niego. Dobra, co my tutaj mamy? Jest jakiś kampik. Na tym kampiku wszystko pozamykane, więc przeciwników na nim nie powinno być. E, ta cementownia najfajniej wygląda, największy budynek. Eee, i taki się wydaje, że no ludzie będą dzidować do tego, nie? Ale nikogo nie ma, no patrzcie, szukam, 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 podjeżdżam i cały czas e, gdzieś się chowają ci przeciwnicy. dziesięć osób, strefa jeszcze duża jest w miarę, e, więc sobie poszukamy chyba jeszcze chwilę e, tych ziomeczków. Dobra, pach, wyskok, ram, pam, pam, postantujemy tym ułazem. Eee, psztryk. No czysto, wszędzie czysto, patrzcie, nikogo nie widać. Paliwo się skończyło w łazie, no to już mamy po stantach. Eee, o, są strzały jakieś z przodu? Mamy z przodu jakieś strzały, więc podjeżdżamy. Chowam broń na chwilę, żeby e, szybciej dobiec, żeby mi tam fragi nie uciekły. Gdzieś tu z przodu powinien być gość do montowania. No jeden frag mi uciekł, bo tam się zabili chyba między sobą.
O! To moje chyba ślady było słychać, bo coś słyszałem. Dobra, jest montaż, jest montaż. Patrzcie, tam też nic nie widzę, nie? Strzały widać, fragi padają, uciekają. Jest gość. Ani raz go nie trafiłem. Ale przypał, dobra. I mnie zmontował! O, żeż w dupę! No tego się nie spodziewałem. Dobra ludzie, jeżeli wam się materiał podobał, no, no to dajcie, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, no i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!